Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj znowu mamy krzyżóweczkę. Póki, póki ona jest, póki są jakieś tam, na ten moment co nagrywam, są jeszcze dwie główne wygrane. Trzeba próbować. Dzisiaj mam krzyżówkę z innego miasta, z Gliwic. Byłem w Gliwicach i tam wziąłem w oficjalnej kolekturze. Wielka krzyżówka z numerem dziewiątym. Ten numerek jest dla mnie no dość szczęśliwy. Trzymajcie kciuki, jedna tylko zdrapka. Wkład to jest oczywiście trzydzieści złotych i zobaczymy, co się uda wydrapać. Mamy S oraz Y. Y jest w bonusie. S. Mamy tutaj S. Tutaj jest S. Może drapak make-upowski przyniesie mi szczęście. Michał, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. S i Y, chyba wszystko. S, S, tu jest S, tu jest S. Jestem bardzo ciekawy. Myślałem nad numerkiem siódmym, ale nie było, więc wziąłem dziewiątkę. Chyba wszystko. Mamy O i H. W bonusie jest H. Dobra. Mamy O. Mamy H. Jest O. Tu jest O. Kolejne. No, tego O jest zawsze więcej. Ok. Teraz zielona.
Dobra. O, pozdrawiam Dominikę z kanału Zdrapki Premierowo. Wszystkie Dominiki, które mnie oglądają, bądźcie pozdrowione. Mamy L i F. W bonusie jest L. Tutaj mamy, tutaj jest. Mamy L. Tu jest L. Trzeba próbować, coraz mniej tych krzyżówek na rynku, więc trzeba, trzeba próbować. Są, można powiedzieć, nawet trochę większe szanse na, trafię, na trafienie tej głównej. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra. O, poszła mi kontrolna R i M. Tego się bałem. R i M. Dobra. R i M. Dobra. Mamy R. Jest M. M. R. No jeszcze żadnego wyrazu nie mamy. R i M.
Dobra. Tutaj jeszcze jest R. Dalej. Mamy D, ach, D i W. Czyli chyba na krzyżówkę trzeba inny drapek. D i W. T, D i W. Dobra. Ok, chyba wszystko. A nie, jeszcze, jeszcze widzę tutaj W i R niedodrapane. Dobra. O, mamy A oraz I, no to będzie dużo drapania. I, i A. Dobra. Ambona, tutaj mamy san. No X by mogli dać, byłoby słowo. A tak to mamy Ada, pierwsze słowo na różowej, czyli jeszcze dwa, żeby co najmniej był zwrot. No na razie słabo to wygląda. Jedno tylko słowo się ułożyło w różowej. O, w zielonej mamy też pierwsze. Osa. Dobra. Chyba wszystko. Idziemy dalej. Mamy B oraz J. W bonusie nie widzę tych liter.
Dobra. Zielona. Mamy drugie słowo mambo. G i E szukamy teraz. A B było. <clears throat> Czyli T nie będzie. O. Okej. Słabo to wygląda. No i ostatnie dwie. P i U. No niestety bonusu nie ma. Czy krzyżówki coś nam dadzą? No chyba nie. Chyba będzie pusto. Trzeci wyraz Opola się ułożył dopiero. Mhm, chyba jest pusto. W bonusie ile, <coughs> ile było? No, dwieście. C i G. No jak odsłoniłem C, to liczyłem na zwrocik. No ale nawet zwrocika nie ma. Dobra. Trzymajcie się, moi drodzy. Dzięki za oglądanie. Cześć.